Szczęść Boże, kochani. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To znowu ja, <laughs> kochani, mam nadzieję, że się dobrze macie. Że jesteście świadomi tego, że jesteście umiłowanymi dziećmi Bożymi. Jesteście świadomi, że Bóg bardzo was kocha i troszczyć się o was chce jak najbardziej? Dlatego otwórzmy Jego, otwórzmy nasze serca, kochani, dzisiaj na nowo. Zaprośmy Go do naszego serca. Tak jak małe dzieci, kochani. Panie, kochany Boże nasz, który nas stworzyłeś, prosimy Cię, Panie, przyjdź do naszego serca. Święty Królu, Ty jesteś właścicielem naszego życia. Proszę Cię, Panie, o Twojego świętego ducha, ducha mocy, ducha mądrości, ducha miłości, duchu po, ducha pokory, żebyś tchnął w moje serce, kochany Jezu, bo bez Twojego ducha umieram, usycham, ale z Tobą, Panie, mogę żyć Ewangelią. Mogę Cię kochać, mogę kochać drugiego człowieka. Dlatego przyjdź, Panie, przyjdź, Panie, do mojego serca. Amen. Módlmy się każdy jak potrafi, kochani. Są też modlitwy różne tam gdzieś w książeczkach, ale ja tu używam serca, niż tam nie, nie, nie książeczek. Kochani, i mam ci taką piękną refleksję w sercu. Tak się bardzo zachwycam tym, tak się bardzo zachwycam, tak dziękuję Bogu za ten dar, jaki jest wzrok, jaki jest słuch. To jest po prostu nieprawdopodobne, kochani. Mi się wydaje, że tak mało doceniamy to, tak mało dziękujemy Bogu, że mamy, że to przyzwyczailiśmy się do jakiejś rutyny, że po prostu, że ja to jestem tak zachwycony tymi ptaszkami, to jak ćwierkają. Coś niesamowitego, kochani, jak, że tak, tak wielkim darem jest to, że możemy słyszeć, że możemy widzieć, zobaczcie, te wspaniałe ptaszki, kolorowe różne. Yy, albo gdzieś tam na internecie jakieś tam śledzę jakieś różne posty, ktoś jakiś taki yy, wrażliwe serce, delikatne ma serce, to zamieszcza jakieś tam kolorowe ptaszki, jakieś kolorowe ryby. Yy, zobaczcie, jak to w tym oceanie jakimś tam, gdzieś tam na, na, na Teneryfach, gdzieś, nie wiem, gdzie, gdzieś te, sami wiecie, gdzieś tam w, te, w tych różnych, jak to się nazywa, mm, akwenach takich, jak to się nazywa, arafa kolaro, koralowa, jakie tam są różne meduzy takie pływają, są jakieś takie kolorowe macki, nie, delikatne, jakieś takie, nie, że kielichy różne, albo kwiaty jakieś piękne zamieszczacie na zdjęciach. Zobaczcie, jak to jest wielkim darem jest zobaczyć to. Wielkim darem jest wzrok, kochani. Ja wiem, że to może są osoby, które te, też tego wzroku może nie mają, ale to nie jest też jakiś, jakiś, jakiś złe, no przecież to wszystko jest jakieś z dopuszczenia Bożego, zobaczcie, nie? Tak samo jak ci yy, apostołowie przecież Jezusa mówili, nie? Tam przechodząc obok jakiegoś człowieka, który był niewidomy od urodzenia. No i się pytają, Jezu, no kto zgrzeszył? Myśleli, że to od grzechu, że to grzech powoduje, że on, że, że jest niewidomy. A Jezus mówi, że to nie, że to nie, że to nie, że to nie jest to, że, że on zgrzeszył, że on, on nie widzi. Ale po to został jakby stworzony ten człowiek, żeby na nim się objawiły dzieła Boże.
I ja myślę, że ktoś jak może jest warto prosić, może Pan może uzdrowić cię, ale to mocne by było, mocny by był cud naprawdę, że człowiek od urodzenia niewidomy i trzeba mieć taką naprawdę wielką, to, to chodzi o wiarę, no wiara, wiara, wiara czyni cuda. Pan Jezus mówi, no idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Także kochani, no to cudowny by był, byłby cud, naprawdę, żeby ktoś niewidomy miał taką wiarę, żeby poprosił, Panie, uzdrów mnie, nie? Tylko nie zawsze jakby Bóg chce, no Bóg po coś, ale no zobaczymy, no może, daj Boże, no. <laughs> Taka moja refleksja, może trochę się od, odbiłem od tematu, ale zobaczcie, no jak pięknym jest darem wzrok, słuch, że możemy słyszeć, patrzeć naszymi oczami na piękno, jakie Bóg stworzył. Mi się wydaje, że wpadliśmy w jakąś taką rutynę, że już przechodzimy obok takich pięknych rzeczy różnych, obok głosu tych ptaków, że już taka rutyna jakaś się, tak się zatarło wszystko, że my już tego nie słyszymy, że gdzieś jesteśmy pogrążeni w jakichś swoich sprawach tylko, nie? Swoje jakieś tam mamy, nie? Ale zobaczcie, jakie tutaj jest cisza, spokój. E, pięknie jest, no pięknie jest gdzieś tak wyjść sobie do lasku, gdzieś e, usiąść na ławeczce gdzieś, kochani, różaniec odmówić na spokojnie, posłuchać tych ptaszków, wyciszyć swoje serce, poczytać Boże Słowo. Ja w plecaczku zawsze noszę sobie Pismo Święte, gdzieś jakąś miejscóweczkę fajną sobie znajdę, e, siadam sobie spokojnie, wyciszam się, przygotowuję się, otwieram Słowo Boże i się rozkoszuję tą chwilą Słowem Bożym, słucham ptaszków i to jest cudowne, kochani, no, żyć tak jakby w Bogu, bo to wszystko Bóg stworzył, te powietrze, lasy, drzewa, ryby morskie, ptaszki, konie, to jest niesamowite, psy, koty, wszystko to jest stworzenie Boże. I to jest niesamowite, że wszystko to jest takie piękne. Te tutaj konie chodzą, w Medjugorje, kochani, sobie chodzą, można podejść, pogłaskać. Niesamowite to jest. Te konie są takie piękne, takie błyszcząca sierść, wiecie, wiecie o co chodzi. Ale ta rafa kolorowa, koralowa, jaka jest piękna. Zobaczcie, jakie rybki żółte, jakieś odblaskowe, fosforyzujące. Czy to nie jest piękne? Zobaczcie. To jest naprawdę, my powinniśmy się zachwycić i dziękować z całego serca Bogu za wzrok. Bo to jest dar, to jest wielka łaska, że człowiek widzi, że słyszy. Naprawdę, to jest cudowne, że może słyszeć Boże Słowo, przyjść do kościoła, że może słyszeć Boże Słowo, przyjść i nastawić uszu. Słuchajcie, słuchajcie Bożego Słowa każdego dnia w kościele, uważnie, z, uważnie, z wielką uwagą. To jest coś, coś nie, nieprawdopodobnego, że Bóg do nas każdego dnia mówi z ambony. Kapłan czyta Boże Słowo na ten dzień. To jest cudowne dzisiaj, kochani. Będzie dzisiaj msza święta tutaj w Medjugorje, gdzie jestem. Pierwsza dzisiaj msza będzie drugiego maja. Święto, piękne święto. Na powietrzu będzie msza. Jest moc, kochani. Cudowny czas. Krótko, długo nie trzeba było czekać, żeby kościoły zostały otwarte.
Jest pięknie, kochani, no dlatego doceniaj, doceniajmy naprawdę, dziękujmy Bogu z całego serca za dar wspaniały, jakim jest słuch, jaki jest wzrok. Patrzmy, podziwiajmy tę naturę, wsłuchujmy się, jak ona śpiewa pięknie na chwałę Pana, jak uwielbia. My też powinniśmy brać przykład właśnie z tych ptaszków, jak one śpiewają na chwałę Jezusa, na chwałę Boga, na chwałę Stwórcy. Zobaczcie, nawet jak gdzieś tam święta Faustynka gdzieś tam chodziła, gdzieś tam coś tam robić, w, w ogródku bodajże chyba, w dzienniczku świętej Faustyny. Kupcie sobie dzienniczek świętej Faustynki. Bardzo mocne tam są naprawdę, Jezus mówi do niej, e, mocne teksty są, pokrzepiające serce i ciało i duszę. E, no też takie są teksty, które no mogą zachwiać jakby <laughs> równowagę <laughs> niektórych, ale okej, dobra. I zobaczcie, nie, że ona do jakiejś tam małej, takiej do małej roślinki, z taką nawet małą roślinką rozmawiała. Mówiła, i ty tutaj jesteś też malutka, na, rośniesz? To jest piękne, kochani, no, że wszystko jest jakby wszystko rośnie, te kwiatki, wybija się do góry. Maria mówi, że wiosna jest cudowna, wiosna jest taka, jak tak samo, żeby w naszym sercach była taka wiosna, że przychodzimy do sakramentu pokuty i pojednania, oczyszczamy się, wypełniamy się taką świeżością, czystością, fresh, taki fresh, rozumiecie? Wtedy Duch Święty wstępuje do naszych czystych serc, bo oddajemy swój grzech, swoje maski zdejmujemy przede wszystkim. Nie musimy nikogo udawać, bo życie z Bogiem jest piękne, jest proste. Człowiek, człowiek pełny prostoty naprawdę jest szczęśliwy, bo dużo do szczęścia nie potrzebuje, kochani. Nie potrzebuje naprawdę mieć dziesięć tysięcy ciuchów, spodenek, jakichś, nie wiem, koszulek, bluz, spodni. Kochani, naprawdę ciuchy, rzeczy materialne nie dadzą człowiekowi szczęścia. Nie dadzą człowiekowi szczęścia. Mieszkałem w Anglii kilka lat i wiem, co to znaczy, kochani. Miałem dobrą pracę, super pracę, miałem auto. Jeździliśmy do Londynu po ciuchy najlepsze. Do jakichś różnych T K Maxxów, gdzieś, nie wiem, gdzieś wszystko najlepsze jakieś, nie? Chociaż T K Maxxie też przeceny były różne, nie? Ale to wiecie, się kupowała jakieś firmowe rzeczy. I to nie dawało człowiekowi jakiegoś, jakiejś satysfakcji serca. Nie, nie zapchało tej, tego pragnienia miłości i być kochanym. Dopiero Jezus Chrystus, kiedy przychodzi po spowiedzi do, do twojego serca, kiedy przyjmujesz Go w Komunii Świętej, na kolanach, kochani, z, z czcią, z szacunkiem, On wtedy daje ci odczuć swoją miłość, swoją obecność, bo kochasz Go całym sercem, bo wiesz, kim On jest, a kim jesteś ty. Ty jesteś stworzeniem, ty jest, On jest stwórcą, On jest właścicielem twojego życia. Ty jesteś gliną, a On jest garncarzem i mówisz, Panie, rób ze mną co zechcesz, ulep tylko ze mnie człowieka takiego, który po śmierci pójdzie, Panie, do nieba, do Twojej chwały, Panie. Dlatego Jezus mówi, no, kto chce mnie miłować, będzie zachowywał moją naukę. Chcesz kochać Jezusa? Zachowuj Jego naukę. Wtedy On przyjdzie do ciebie z Ojcem i będzie w twoim sercu wieczerzać do końca świata i będziesz cały czas, każdego dnia Trwała na jakimś uwielbieniu, na adoracji w swoim sercu Jego. Na końcu dnia będziesz robiła rachunek sumienia. Jak coś, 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 coś złego się stało, może kogoś obraziłaś, obraziliśmy. To jest, jesteśmy tylko ludźmi, kochani. Przepraszamy Boga, godzimy się z tymi ludźmi. Następnego dnia może jak trzeba jakiś taki, bo komunia, bo jakby spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, jak mówimy to w kościele podczas mszy, to to gładzi grzechy takie lekkie jakieś takie, znaczy powszednie takie jakieś, nie? Ale już takie jak kogoś obrażamy, to trzeba iść do spowiedzi, kochani. Gdzieś kiedyś coś takiego pięknego przeczytałem, że gdzieś tam jakiś uczeń poszedł do jakiegoś mistrza i powiedział mu, jak mam żyć, bo ty taki ciągle jesteś spokojny, taki zrównoważony, pełen pokoju, miłosierdzia dla każdego. Uczeń mówi, to, to, to weź, jak będziesz, jak, jak kogoś obrazisz jakoś albo coś, albo yy, dasz się wyprowadzić z równowagi, chcesz komuś jakby tą piłeczkę odbić i też komuś tam źle powiedzieć, to jak komuś źle coś, źle coś powiesz, albo będziesz czuła w sercu do kogoś urazę, to wrzuć do, do plecaka swojego kamień jeden, nie? Albo, albo załóżmy, albo kartofla jakiegoś, nie? I, i, i chodź z tym plecakiem cały czas. No i ten, ten zaczął chodzić tam, czy, czy ona, nie? Z tym plecakiem i, i życie, i poszła w życie. No i życie ją jakby weryfikuje, nie? Poszła do pracy, poszła do szkoły, poszła na uczelnię, poszła do, na wspólnotę, poszła do kościoła, patrzy tutaj ktoś tego, tutaj tego i się zaczyna w sercu. No i tam coś tego, i przypomina, i to, i tamto, i tamto, i, te, i musiała te, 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 że kogoś tam y, zaczęła z kimś rozmawiać, zaczęła obrażać, zaczęła coś tego i, te pleca, i do tego plecaka te ziemniaki zaczęła wkładać. I później te, te ziemniaki zaczęły gnić, rozumiecie? Jeden ziemniak zaczął gnić, ten pierwszy, bo ona wrzucała sporo. Niektóre te ziemniaki zaczęły tak rosnąć, takie chrosty. Wiecie, jak ziemniaki już tak dłuższy, dłuższy czas leżą, takie chrosty rosną. Zaczęło to gnić i śmierdzieć. I zobaczcie, nie? I później on mówi, co jest grane, do tego mistrza wrócił. No mówi, widzisz, jak to jest. Nosisz teraz ze sobą smród. Tak właśnie jest, jak człowiek grzeszy, jak kogoś obraża, jak kogoś yy, gdzieś tam o kimś źle myśli, źle mówi. No to tak, tak samo to jest grzech, który powoduje, że śmierdzi człowiek od środka. Trzeba z tego się spowiadać i zrzucić te ziemniaki śmierdzące z pleców, z serca. <laughs> Tak, i może nie do końca to tak dobrze powiedziałem, jak to tam przeczytałem, ale no coś takiego, no taka puenta, no taka puenta. Także no warto jest. No Pan Jezus, no gniewał się też, no gniewał się, ale on słusznie się gniewał, no widział, że faryzeusze są groby pobielane, no to słusznie się gniewał, no bo widział, nie? Dlatego Duch Święty będzie nam pokazywał ludzi, którzy czasami, no trzeba będzie, może trzeba będzie takiej żelaznej rózgi, jak to mówi Słowo Boże w Apokalipsie, że będzie pasł rózgą żelazną narody. Czasami, no jest miłosierny, proste, jest miłosierny, no ale jeżeli widzi szambo, ktoś jak szambo, żyje w szambie, a udaje, że tam na ambonie, że jest fajnie, albo tam gdzieś tam i gdzie indziej, no to trzeba jak żelazną rózgą nieraz sieknąć taką prawdą. <laughs> Ale Jezus miłosierny jest. On nawet jak ktoś tak robi, nawet ktoś tak robi, tak żyje, tak, no to zawsze, zawsze gdzieś tam pragnie, żeby... Każdy z nas jest tylko człowiekiem, czy ksiądz, czy, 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 czy świecki, czy zakonnica, czy jak ktoś inny żyje gdzieś tam, czy jakiś pustelnik. Każdy jest narażony na jakieś pokusy z, z nas. I możemy kogoś obrażać, możemy kogoś, możemy, no i dlatego warto się spowiadać. Dobrze, że mamy sakrament pokuty i pojednania, się go zdejmujmy, wyrzucajmy te kartofle śmierdzące, gnijące w sakramencie pokuty i pojednania z naszego serca, te grzechy. Żebyśmy kochali siebie nawzajem, żebyśmy się wyściskiwali, żebyśmy, żebyśmy byli jednością, żebyśmy nie dawali dla szatana jakby pożywki, żeby on się nie, żeby on się, żeby on nie drwił z nas, żeby, żeby się nie śmiał, że my się kłócimy, że, że sobie dopiekamy. Dlatego warto jest, no warto jest, no, zachowywać naukę Jezusa, w której mówi, no kochajcie swoich nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. To nie jest łatwe, ale jest możliwe, no, z Jego pomocą. Jeżeli będziemy przyjmowali Go często w, w Komunii Świętej, yy, to jest, to jest możliwe, kochani, bo to On będzie w nas jakby dawał nam siebie, On będzie w nas i On będzie w nas dużo jakby dawał mądrych rzeczy, takich mądrych myśli, yy, mądrych takich natchnień, dobrych pragnień. I ty będziesz widziała kogoś, kto ci to ubliża, to ciebie to nie będzie dotykało. No, tak, to, tak jak święty Paweł mówi, że, no, że uczyniłem swoją twarz jak, jak głaz, jak kamień, tak coś tam na obelgi. Nieczuły na obelgi jestem, no bo on wiedział, kim jest w Bogu. On wiedział, że Chrystusa też prześladowali, też mu, też mu ubliżali, też go tam sponiewierali, też go bili, katowali. I on nic tam, żadnego słowa tam się no, nie pękał. No, wiedział, że był patrzony w Chrystusa, był w, w nagrodę wieczną i biegł, jak ktoś, jak w którymś w liście pisze, biegnę ku nagrodzie wiecznej, nie? Nie patrzę za, na to, co za mną, ale mam, mam wzrok utkwiony w nagrodę wieczną, w wieniec życia, nie? Dla zwycięzcy. I to jest piękne, że trzeba być patrzony w niebo, za prześladowców się modlić, dużo się modlić, jeszcze więcej się modlić. Żeby oni też dostąpili jakiegoś miłosierdzia, bo Pan też ich kocha, tylko że oni nie pozwalają sobie na to, żeby tą miłość przyjąć, no. E, ja też nie jestem taki jakiś tam, nie wiem, fajny, nie? Ale no, czasami może coś powiem z miłością, bo, bo widzę, że coś ktoś naprawdę, no ale... Albo coś może nieświadomie, może mówię. Świadomie, no, świadomie. <laughs> Świadomie, świadomie to nie, no jak. Świadomie, no widzę czasami jakieś zdzierstwo, co się dzieje, no to potrafię uderzyć pięścią w stół, no tak jak... Potrafię takiego bicza skręcić nieraz, nie? Usiąść i bicz skręcić i wyjechać gdzieś, nie? No, no, no bo widzę, że coś jest nie tak, nie? Modlę się codziennie i czuję gdzieś w duchu, że to mi się nie podoba, że to nie jest dla Boga też się, że dla Boga też to się nie podoba. Że gdzieś mało jakiejś wierności jest, takie rozluźnienia, jakieś, jakieś, jakieś takie to się robi. No i tak nieraz to, co czuje moje serce, duch, czasami może to kogoś, może kogoś dotknąć, bo prawda boli, no, prawda boli, jak ktoś żyje, mówi coś, że załóżmy, że tak i tak, a, a tak nie jest, albo źle, albo nie żyje tak, jak mówi, no to jest kaszanka jest, nie? Kaszanka i rąbanka.
Dlatego no, jest ciężkie życie z Chrystusem, ciężkie, ale jest takie, takie słodkie. <laughs> Ciężko jest, bo to jest wymagające na człowiek, który... Dobra, będę kończył, kochani, bo muszę kończyć, no już kończę. Mam, dostaję sygnał, że muszę kończyć. Trzymajcie się ciepło, może kiedyś coś jeszcze dogram. Pamiętajcie, doceniajcie dar, jakim jest wzrok, słuch. Jest pięknie, o, ptaszeczki ćwierkają, rybki pływają kolorowe. Trzymajcie się ciepło, pa, pa.